Ja nie jestem w stanie stwierdzić niepoczytalności Agaty, bo nie jestem psychiatrą i nie wiem, czy ta akcja była zaplanowana od samego początku, żeby zrobić kolejną dramę i żeby wybić się tak, jak miało to miejsce ze Stewardem, czy po prostu, czy po prostu wyglądało to tak, że po prostu ona nie wzięła leków. Widziałem, że leków nie brała, które miała zapisane od psychiatry, które powinna brać, no ale zachowywała się dosyć normalnie i nagle po prostu to stało się w przeciągu, nie wiem, dziesięciu minut. Agata po prostu, wydaje mi się, że pomyliła fikcję z rzeczywistością i ubzdurała sobie, że jest rzeczywiście ze mną w związku, albo za wszelką cenę chciała, żeby tak to wyglądało, żeby zdobyć tylko i wyłącznie fame ze mnie, tak jak zdobyła ze Stewarda. Nie wiem, nie wiem, czy, czy może rzeczywiście się we mnie zakochała i rzeczywiście ubzdurała sobie to. Trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie, nie jestem psychiatrą, powinien ją zbadać psychiatra i dopiero e, wtedy orzec, co tak naprawdę się wydarzyło dzisiaj, bo naprawdę nie wiem. I wiecie, że pomimo tego, że mnóstwo razy atakowano mi w internecie, ja nigdy nie odpowiadałem na tego typu zaczepki, nigdy nie odpowiadałem na tego typu dramy, ale dzisiejsza sytuacja po prostu wymknęła się spod kontroli, no i jest, jest za grubo, za dużo się wydarzyło dzisiaj. I to przesz- przeszło po prostu wszelkie możliwe granice, to co robi Agata. Dlatego ja muszę tutaj wystosować jakieś oświadczenie obronne w, ze swojej strony. Zawsze omijałem temat, zawsze chciałem, żeby, żeby, żeby to nie wyszło. Do samego końca próbowałem Agatę przed tym powstrzymać, bo jest z góry na przegranej pozycji. Do końca próbowałem ją powstrzymać. Prosiłem ją o to, żeby tego nie robiła, bo będę musiał na to odpowiedzieć. Nie chciała się mnie posłuchać, więc takowe oświadczenie będę musiał wystosować. Po prostu przepraszam ciebie, Agata, wiem, że nie jesteś poczytalna i że muszę to zrobić, ale po prostu muszę obronić swój wizerunek i po prostu, po prostu muszę to zrobić. Agata, powinnaś się cieszyć, że ta butelka, którą rzuciłaś w Wiolę, wylądowała dziesięć centymetrów od jej głowy, przeleciała dziesięć centymetrów od jej głowy, bo to była butelka po żubrówce, bardzo twarda butelka, po wódce żubrówce i nie wiadomo, czy jakbyś ją trafiła w głowę, nie zrobiłabyś jej krzywdy i mogłabyś teraz być w zakładzie zamkniętym, nie wiem jakiego typu zakładzie zamkniętym, trudno mi jest to szacować, w każdym razie no, mogłaś jej zrobić krzywdę. Adam widział całą sytuację, ja stałem w, w salonie, Adam w, w tamtym momencie był w przedsionku, butelka poleciała, no ja jestem przerażony, bo ja dopiero teraz się o tym dowiedziałem, że taka sytuacja miała miejsce. Jest nagrany trzask po prostu.
Tak, słychać to wszystko na filmiku, jak butelka leci w momencie po prostu.
Słychać, słychać butelki i widać, jak Agata po prostu zrzuca szklany stolik. No ja jestem przerażony.
Powinnaś się cieszyć, że nie zrobiłaś jej krzywdy, bo nikt tobie nie chciał zrobić krzywdy, a ty zrobiłaś to z premedytacją.
Nie, nie, ona, ona nie.